Między pierwszą a drugą rundą walki Sobierajski-Kośmider. Rozmawiam z Michałem Żeromińskim, który w pierwszej walce gali na warszawskiej Pradze pokonał Krzysztofa Łojewskiego. Witaj, Michał.
Witam.
Jak dzisiaj się tobie tutaj boksowało? Wiem, że to nie był twój pierwszy pojedynek z Krzysztofem Łojewskim. Wcześniej już stoczyliście trzy bądź dwie walki. Jak się boksowało tym razem? Jesteś w pełni zadowolony z tego, co pokazałeś?
Z siebie nie jestem zadowolony, to była moja najgorsza walka chyba z nim. Miałem intensywny ostatnio okres startowy. W ciągu 8 dni zaboksowałem, to jest moja czwarta walka. Także widać już zmęczenie. Dawno nie boksowałem tyle walk w tak krótkim czasie.
Dzisiaj czymś ciebie zaskoczył Łojewski w porównaniu z tym, co wcześniej prezentował w walkach z tobą?
No, <laughs> zaskoczył mnie wagą, troszeczkę widać było, że był cięższy ode mnie. Nie mogłem go zepchnąć, coś było, że jest silniejszy, moje ciosy nie robiły na nim wrażenia. No ale udało mi się go wypunktować.
Czyli to, że może nie jesteś do końca zadowolony z przebiegu dzisiejszej walki, wynika z tego, że po prostu miałeś ostatnio intensywny okres, tak jak właśnie sam wspomniałeś przed chwilą. Tak właśnie było?
No tak, no, brakowało przede wszystkim świeżości, szybkości. Wyczucie dystansu było, ale to wszystko było za wolno jednak. Także.
Ostatnie szersze grono publiczności mogło cię zaobserwować podczas gali boksu zawodowego organizowanej przez Andrzeja Gmitruka w Chełmie. Powiedz, jak ocenisz takie doświadczenie dla siebie?
No, to jest wiadomo, fajna sprawa, jest jednak dużo większa publiczność niż na boksie amatorskim. No wiadomo, sama atmosfera, otoczka to jest show wśród zawodowców, także no, fajnie, naprawdę fajnie się boksuje przy taką publicznością, właśnie w takiej atmosferze.
Jesteś wicemistrzem Polski seniorów, ale wiemy, że w tej chwili jesteś poza kadrą. Dlaczego?
No taka sytuacja wynikła, taka, a nie inna. Będę się starał walczyć o to cały czas, o to miejsce. Jest teraz turniej Grand Prix, w przyszłym roku są Mistrzostwa Polski Seniorów, no i trzeba już tam się pokazać dobrze, bo kwalifikacje olimpijskie już za rok.
Dzisiaj widzieliśmy, że w ringu, w narożniku pomagał ci Norbert Dąbrowski, zawodnik, który już ma za sobą pierwsze dwie walki zawodowe. Jego śladem będziesz starał się podążać, czyli masz już może jakieś propozycje odnośnie przejścia na zawodowstwo, czy na razie zostajemy w amatorstwie i czekamy na igrzyska w Londynie?
No, propozycja już jedna jest oficjalna, taka, jeszcze jedną słyszałem tak, że jedna grupa chciałaby ze mną po prostu prowadzić jakieś rozmowy, ale na razie mam fajnego sponsora, właśnie Agencję Ochrony Sigma. Właściciel Robert Pyżanowski takie warunki mi stworzył, że na razie nie muszę się martwić do Igrzysk Olimpijskich. Powiedział, żebym postawił jednak na te Igrzyska Olimpijskie, bo później mogę żałować tego.
Często pracujesz z Norbertem Dąbrowskim, czy to są takie sporadyczne przypadki?
Te momenty, w których razem pracujecie.
Znaczy nie no, z Norbertem się znam 8 lat, odkąd zaczęliśmy boksować razem, jesteśmy z województwa mazowieckiego, na kadrę zawsze jeździliśmy od tych młodzieżowych lat na kadrę Mazowsza, na kadrę Polski Seniorów i znamy się po prostu przypadek. Tutaj trenerem na co dzień jest mój tata Sławek i nie mógł dzisiaj przyjechać, także poprosiłem Norberta, żeby w narożniku mi stanął, nie było problemu.
Dziękuję bardzo. Tyle Michał Żeromiński, a wracamy już za chwilę do ringu na walkę Sobierajski-Kośmider.